Jakie krzewy są jednocześnie ozdobne i użyteczne dla ptaków? Użyteczne dla ptaków w trudnym okresie, zwłaszcza gdy panuje mróz i gdy ziemia jest pokryta śniegiem, krzewy z jagodami lub małymi owocami pozwolą na kontynuowanie karmienia ptaków mimo twojej nieobecności. W naturze ptaki łatwo znajdują pokarm, gdy pozostają tylko zarośla. Można znaleźć jagody, na przykład jagody bzu jesienią, jagody głogu lub śliwy. W ogrodzie można również posadzić wszystkie te krzewy, więc wybierzemy jednak krzewy, które są ozdobne, zarówno ze względu na ich jagody, liście, jak i małe owoce. Tak jest w przypadku Nandina domestica, więc ten krzew nie ma jagód, ale w miarę jak będzie rósł, będzie miał małe pomarańczowe, a nawet czerwone jagody, jak grona z porzeczek. Mamy japoński pigwowiec, to są kąty, które będą na ziemi i to są często kosy, które przyjdą skosztować kąty. Mamy ostrokrzew, bardzo interesujący ze względu na swoje liście, a także te czerwone jagody, które będą spożywane w najtrudniejszym okresie zimy. Mamy Callicarp. Callicarp jest bardzo dekoracyjny dzięki swoim fioletowym jagodom. Na początku ptaki nie jedzą ich, gdy są dobrze fioletowe. Jagody pozostaną na drzewie, więc będzie to bardzo dekoracyjne w ogrodzie. Będą czekać, aż jagody zbrązowieją, aby zacząć je spożywać, to znaczy pod koniec zimy. Będziemy kontynuować z innymi krzewami, takimi jak symforina. Symforina ma białą lub różową kulę, która będzie spożywana przez ptaki, oraz Cotoneaster franchetti. Cotoneaster franchetti, bardzo dekoracyjny również dzięki swoim białym kwiatom na wiosnę i czerwonym owocom. Mamy więc Cotoneaster franchetti, ale cała gama Cotoneaster będzie mogła karmić ptaki. A na koniec wspomnę o krzewie, który wiosną obficie kwitnie, a jesienią ma wiele owoców. To Pyracantha, słynny ognisty krzew, z którego kosy rozkoszują się już od października. Wszystkie krzewy, które właśnie wymieniliśmy, rosną praktycznie na każdej glebie, nawet nieco wapiennej. Aby skutecznie uprawiać krzewy z jagodami lub małymi owocami, które mają karmić ptaki, przede wszystkim należy je odpowiednio rozmieścić, należy je oddalić przynajmniej o metr, aby te drzewa miały czas na dobry wzrost i przede wszystkim, aby słońce mogło docierać do wnętrza, co zapewni lepsze owocowanie. I dodamy organiczny nawóz do każdej dziury. Więc wyjmujemy naszą roślinę z doniczki, obserwujemy korzenie. Jeśli są w dobrym stanie, to jest w porządku. Więc tutaj mamy Nandina. Umieszczamy go na dnie dołka i możemy przynieść ziemię dookoła. Lekko ubijamy, więc normalnie zostanie nadmiar ziemi, co pozwoli nam zostawić małą miseczkę do podlewania, gdy skończymy nasze sadzenie. To tyle o Nandina, kalikarpie z jego fioletowymi jagodami. To jest trochę moje ulubione dzisiaj. Wyjmujemy z doniczki.
Ustawiamy i dokładnie przynosimy naszą ziemię. Pozostaje tylko obficie i starannie je podlać.